Co łączyło myśliwiec F szesnaście i samobieżne działo przeciwlotnicze M sto sześćdziesiąt trzy Vulcan? Odpowiedź: to samo potężne uzbrojenie. Chodzi o sześciolufowe, obrotowe działko kalibru dwudziestu milimetrów systemu Gatlinga. Broń opracowano z myślą o zamontowaniu jej w samolotach. Działko nazwano M sześćdziesiąt jeden Vulcan. Zapewnia szybkostrzelność rzędu sześciu tysięcy pocisków na minutę. Amerykanie postanowili zmodyfikować je i osadzić na transporterze opancerzonym M sto trzynaście.
This is the Vulcan, an automatic twenty millimeter gun with an extremely high rate of fire.
Tym sposobem powstał M sto sześćdziesiąt trzy, który służył w U S Army przez ponad ćwierć wieku.
It can be used against both aerial and ground targets.
Od czasów interwencji w Wietnamie po pierwszą wojnę w Zatoce Perskiej i operację Pustynna Burza.
The Army's old reliable Gatling gun has been reincarnated, so to speak, by a modern weapon, the Vulcan.
Pojazd miał przede wszystkim zwalczać nisko latające samoloty i śmigłowce, ale mógł także wspierać żołnierzy, zwalczając cele naziemne.